Czym jest jedzenie? Jedzenie daje nam o wiele więcej niż tylko energię. Jedzenie to coś więcej niż paliwo. Żywe organizmy to nie maszyny, są bardzo skomplikowane. Mają własny system regulacji oraz niemal magiczny, bardzo dynamiczny system reakcji i odpowiedzi na bodźce. Maszyny mają precyzyjny system wejścia i wyjścia. Na przykład kiedy wlewasz paliwo do swojego samochodu, wiesz mniej więcej, jak daleko możesz zajechać. Wiesz też dobrze, jak frustrujące jest to, kiedy spędzasz dużo czasu licząc kalorie i próbujesz policzyć, ile tej energii powinno się pobrać, a ile spalić. Być może spożyłeś więcej kalorii niż myślałeś, że powinieneś, a jednak schudłeś. Albo spożyłaś mniej kalorii niż myślałaś, że powinnaś i przytyłaś. Albo zacząłeś jeść śniadanie zamiast je pomijać i straciłeś kilka centymetrów w obwodzie talii. Zgodnie z uproszczonym podejściem i traktowaniem jedzenia tylko jako paliwa, żaden z powyższych scenariuszy nie powinien się wydarzyć. A jednak dzieje się tak cały czas. Dlaczego? Bo ludzkie ciała nie są silnikami spalinowymi. Są to bardzo złożone, dynamiczne, żywotne i niezwykle wrażliwe systemy. Podam przykład. Obecnie badania pokazują, że to, co jemy, niekoniecznie jest tym, co absorbuje lub wykorzystuje nasze ciało. Dziesiątki, a może nawet setki czynników wpływają na to, jak trawimy, przetwarzamy i wykorzystujemy jedzenie, które spożywamy. To oznacza, że uzysk wartości kalorycznej jedzenia po spożyciu i przetworzeniu przez nasz organizm nie jest taki sam jak przed spożyciem, czyli taki jak podają tabele kaloryczności. Co więcej, nasze ciało ma swoje własne priorytety. Pierwszym i najważniejszym jest przetrwanie. I organizm tak przetworzy składniki odżywcze, aby utrzymać cię przy życiu za wszelką cenę. Po drodze zawierając, nazwijmy to, trudne kompromisy. Mogłoby to wyglądać mniej więcej tak, jakby twój samochód nagle sam podjechał na stację benzynową i dokonał napaści na kasjera. Następnie przetrzymywał go, dopóki nie dostanie tego, czego potrzebuje. Albo jeszcze inna sytuacja. Twój samochód pożarłby własne reflektory, żeby z nich mieć paliwo do jazdy. W naszym ludzkim ciele przykładem może być kanibalizowanie własnych mięśni po to, by zdobyć energię do przeżycia, a dokładniej możliwości zdobycia energii dla podtrzymania systemów i narządów, na przykład serca czy mózgu. Co więcej, ludzkie ciało nie jest całkowicie ludzkie. Co to znaczy? Jest to fenomen naszego życia na Ziemi. Biliony mikroorganizmów żyją w nas i na nas. Szacuje się, że w przewodzie pokarmowym znajduje się dziesięć razy więcej mikroorganizmów niż komórek w ciele człowieka. Około sto bilionów komórek, które ważą około dwóch kilogramów, a liczba genów w nich zawarta to ponad trzy miliony. Dla porównania genom człowieka to zaledwie około dwudziestu pięciu tysięcy genów.
Bez wątpienia te mikroorganizmy wpływają na naszą zdolność do trawienia i przyswajania składników odżywczych. Analiza naszego środowiska bakteryjnego pokazuje, że każdy z nas ma swój indywidualny skład mikrobów jelitowych, podobnie jak odcisk palca. Zmieniając naszą mikroflorę, zmieniamy skład i zdrowie naszej mikroflory, a więc nasze trawienie i przyswajanie, tym samym nasze zdrowie. Szczerze mówiąc, jesteśmy niesamowicie skomplikowani. Samoregulującymi się istotami, które powinny budzić zazdrość maszyn, a co więcej, jesteśmy napędzane przez nasze wewnętrzne systemy tylko w pewnym stopniu. Dlatego też podejście jedzenie jako paliwo nie oddaje całej historii tego, co to jest jedzenie.